W poprzednim odcinku.
Zobaczymy, co zostanie zjebane. Było ciemno i do tego nie miał przy sobie żadnej latarki, a telefon zostawił w plecaku. Albo te przekleństwa piszesz, albo nie piszesz, bo wtedy wychodzi badziewie.
Śmierdziało tam trupem i oczywiście niczym innym jak pierdoloną krwią. Cała była zafajdana krwią. Czarnowłosa dziewczyna ubrana w skąpą skórzaną bieliznę siedziała na brzuchu Aleksa z szyderczym uśmieszkiem, masując jego twarz. Ten tylko patrzył na nią całkowicie bezradny swoimi zaczerwio- zaczerwienionymi od płaczu oczyma. Kurwa mać. Ja pierdolę, kurwa, czemu?
Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Father-rikuru, a to jest kolejny odcinek serii Creepypasta Wiki Review, czyli czytamy pasty na stronie dla bardzo, ale to bardzo mądrych osób. O ile je jeszcze jakieś znajdę, no bo powiem wam, że content na polskiej Creepypasta Wiki jest coraz mniejszy. No i właśnie tym chciałem zacząć ten dzisiejszy odcinek. Mianowicie na polskiej Creepypasta Wiki jest według mnie coraz mniej kontentu. No i niektóre rzeczy u niektórych twórców mogą się po prostu powtarzać. Oczywiście nie chodzi mi o takie oczywiste gnioty, jak na przykład nasz kochany zjeb kropka exe czy Jem the Zjeber, bo ich chyba możemy już w jakimś stopniu określić jako klasykiem gównianych past. Wracając, myślałem nad zmianą nazwy tej serii na po prostu Creepypasta Review, bez wiki w tytule. Ale nie tylko ta seria ma się też skupiać na czytaniu past. I w dzisiejszym odcinku Creepypasta Wiki Review nie tylko przeczytamy sobie jedną z past, ale będziemy czytać komentarze. I jedną z past, którą będziemy się zajmować, jeżeli chodzi o czytanie komentarzy, będzie to oczywiście przez wszystkich kochana pasta <coughs> Clockwork. Tia, jeden z tych gniotów, które mają rangę te obrzydliwe. I to totalnie nie bez powodu. Osoby, które zapoznały się już z tą pastą, pewnie wiedzą, co mam totalnie na myśli, co tam się odpierdala w tej paście. Taki jeden przykład z pierwszej ręki. Gwałt w rodzinie.
Że co kurwa?
W tym kazirodztwo.
Że co kurwa?
Kopiowanie od najlepszego tworu, jaki kurwa istnieje, czyli Zjeb the Killer, ale to czerpanie Inspiracji, jeżeli można to tak powiedzieć w tym kontekście, no z- poszło chyba kurwa za bardzo do przodu.
Że co kurwa?
Jeżeli ktoś serio chciałby sobie rozpierdolić swoje szare komórki, to proszę bardzo, w opisie będzie podany link do filmu P G na temat Clockworka. Ponieważ, jak powiedziałem, będę czytać tylko komentarze pod tą pastą, a nie samą pastę. A pastę, jaką dzisiaj będziemy czytać, zanim przejdziemy do czytania komentarzy, nosi jakże oryginalną nazwę Awaria. Tyle słowem wstępu, przechodzimy do czytania tego jakże zajebistego majstersztyku. Kurwa ja pierdolę.
To był kolejny wielokropek, normalny czas grania w Minecraft. Okej, ja się nie spodziewałem, że będzie to coś zahaczyło Minecrafta. Na, na sucho jakby czytam tą pastę, nie, czyta, nie spoilerowałem sobie jakby połowy. Lecimy dalej. Ja i mój kolega graliśmy na naszym jeden rocznym świecie. Liczby piszemy słowami. Zbudowaliśmy właśnie w ten dzień wieżę. Jeździliśmy na koniach, szukając płyt muzycznych, aż nagle, wielokropek z dodatkową kropką, prąd strzeli w domu! Ale straszne! Usunął się nasz świat. Chwila, jak mógł się usunąć świat? Jak mógł się usunąć świat, jeżeli światy w Minecrafcie są zapisywane w folderze AppData? To nie ma prawa się usunąć. Nie ma prawa się usunąć nawet jak strzeli prąd. To jest nielogiczne. Ktoś tu widocznie nie gra w Minecrafta długo. Bardzo się wkurzyliśmy. Akurat ten świat powiedział, abyśmy zrobili nowy. Czekaj, chwila. Bardzo się wkurzyliśmy. Akurat ten świat kumpel powiedział... A. Przepraszam, tu... E, kurwa. Bardzo się wkurzyliśmy, akurat ten świat. I przecinek oczywiście chujowo wstawiony. Kumpel powiedział, abyśmy zrobili nowy. Jak się zaczął ładować, zauważyliśmy małą zmianę w ekranie ładowania. Nie pamiętam, co to była za zmiana. Światła... No... <laughs> Kurwa, człowieku, to się zdecyduj, czy była jakaś zmiana w ekranie ładowania, czy nie było żadnej zmiany w ekranie ładowania. Po co to piszesz? Świat załadował się dość szybko, jak na Bedrocka. Graliśmy na P S cztery. Wiesz, Bedrock jest też w wersji pecetowej i na telefonie, nie musiałeś tego podkreślać, autorze. Po trzydziestu, po trzydzieści min mieliśmy pierwsze diaksy. <laughs> Kurwa. <laughs> Ale byliśmy bardzo smutni, że straciliśmy ten świat. No w sumie to też bym się poczuł trochę smutno, jakby mi wyjebało świat. Graliśmy sześćdziesiąt minut, bo nie można powiedzieć, że graliśmy około godziny. Znale- I znaleźliśmy krzyż w ziemi. Nagle stał się dzień, a była noc. Może ktoś wpisał po prostu komendę time set day, ale nie ma tutaj nigdzie tego napisane. Przejmowaliśmy się tym jedynie krzyżem. Nagle mówi do nas mama, że mamy około sześćdziesiąt min, a w ogóle war- warto podkreślić, że liczby wszędzie są pisane, wiecie, że nie tekstem, tylko że liczba po prostu. Tak jest ciągle tutaj. Wracając. Gdzie ja tu skończyłem? O. Nagle mówi do nas mama, że mamy około sześćdziesiąt min na skończenie grania. Odpowiedzieliśmy okej. <laughs> I tak, i tak kurwa cudzysłów. Był dzień i, wiedzieli, i widzieliśmy zombie w jaskini i nagle wyszedł na dwór i się nie palił. Okej, to już jest dziwne. Kumpel powiedział nieprzejęty, to tylko bug gry, nie przejmuj się. Odpowiedziałem okej. No, nie wiem, czy jako bug można, w sumie można, ale w nowszych wersjach Minecrafta by to już nie przeszło. No chyba że masz jakiś komputer zjebany. Nie przejmuj się, powiedziałem okej. Szliśmy dalej i nagle wywaliło nam Minecrafta. No okej, spoko. O tak z dupy. Kumpel mi powiedział, oj, to już jest straszne.
No kurwa, normalnie najstraszniejsza rzecz, jaka mogłaby mi się przydarzyć w całym moim pierdolonym, nudnym życiu. <laughs> Kurwa mać.
Odpaliliśmy go od nowo i świat się nazywał Wasza Strata. <laughs> Kurwa mać. To ma być kurwa straszne. To nas przeraziło. Oczywiście bohaterów musiało przerazić, jakby nie inaczej. Ale na niego weszliśmy. To był nasz stary świat, tylko nie wiem, jak mieliśmy teksturpaka. To był nasz świat, tylko nie wiem, jaki, jak mieliśmy teksturpacka. Teksturę packa. Boże, i... mózg mi się wlewa z każdego otworu w mojej mordzie, jakim się znajduje. Naprawdę. Mózg mi zaczyna wypływać normalnie. To jest niepojęte. Ja, jak ja to czytam, to ja się czasami zawieszam i ja będę musiał to przecinać ciągle, nie? To był nasz świat, tylko nie wiem, jak mieliśmy teksturę packa. Jeszcze takiego strasznego. No i dołączył gracz o nazwie Awaria. <laughs>
Serio? Serio? To niezła awaria. Naprawdę, niezła awaria. To nas przeraziło, a, a po około dwadzieścia sek odmierzanych stoperem wyszedł z gry. Przy czym wywaliło na Minecrafta po raz kurwa trzeci chyba. Odpaliliśmy go na nowo, a świat zmienił swą nazwę na ten, kto tu wejdzie, ten jest niemądry. <laughs> Okej, okej, bo ja tak powiedziałem. Zamknij ryj. Kolega powiedział, że i tak jesteśmy niemądrzy i weszliśmy. <laughs> Ponieważ czemu nie? Wpierdalajmy się w kłopoty na siłę. Nie było już tekstur, lecz płyta jedenaście. Naprawdę? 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 Płyta jedenaście? Ja pier kurwa dole. Ten temat z płytą jedenaście jest tak przeruchany, że nawet nie chce mi się tego tłumaczyć, nie? Kumpel powiedział, żebym ją znalazł, bo szukaliśmy płyt. Czekaj. Była płyta jedenaście. Aha, że w sensie wcześniej, że oni tej płyty szukali. Okej, do kolekcji, no może o to chodzi, nie wiem. Kumpel powiedział, żebym zobaczył, czy mam operatora. I wiecie co miałem? I wiecie co miałem? Go zbanowałem gracza, awaria i wywaliło nas z Minecraft, a ja go odpaliliśmy, świat nie miał nazwy, lecz jak, <laughs> lecz jak do niego weszliśmy na świat i pojawił się napis, że świat jest skasowany, postanowiliśmy, że zobaczymy, jaki to seed, żeby go odpalić. Wpisaliśmy seeda i wsko- wyskoczyła nam wiadomość, takiego seeda nie można odpalić. Oh. Kocham, kiedy nie ma interpunkcji, nie? Zdziwiliśmy się, bo zawsze było można odpalić seed. A więc graliśmy na tym z diaksami i wtedy zawołała nas mama. Koniec. I to jest cała pasta, nie? <laughs> Kurwa mać. <laughs> Ja, ja dosłownie nie wiem, co mam o tym myśleć. Ja chyba w trakcie montażu wstawię drugą jakby pastę podobnej trochę długości, żeby ten film nie był aż taki krótki. <laughs> Ja pierdolę. Co to było za gówno? Bonusowa pasta. Wstrząsające pochodzenie mema Trollface.
Wśród aktywnych użytkowników internetu popularny jest wizerunek mema Trollface. Niewielu jednak zna jego mroczną tajemnicę. O nie! O nie! O nie! Czy on znowu dokonał jakiś popierdolony incydent, po którym wszyscy umrzemy? O nie! Wszystko zaczęło się w dwa tysiące ósmym roku. W tym roku został wydany album W S R H Wyższa Szkoła Robienia Hałasu. Może o to poszło. <laughs> Przypadek? Nie sądzę. Kiedy użytkownik o pseudonimie Wine opublikował na swoim DeviantArcie śmieszny komiks z kierowcą i policjantem. Komiks został zrobiony w Paincie i szybko stał się memem. No, ten Trollface nie wygląda mi, jakby był zrobiony w Paincie, ale okej, ja tam nie pamiętam dokładnej historii tego mema, więc mogę się mylić. Tymczasem jego prawdziwym autorem był człowiek o imieniu Henry Lee Lucas. Sławny amerykański <laughs> pedofil i seryjny morderca! <laughs> O kurwa, o kurwa, jak skisło. O kurwa, o kurwa, jak skisło. O Boże. Ja nawet nie biorę tego na poważnie, nie? To jest po prostu śmieszne. To jest po prostu, kurwa, śmieszne i tyle. Na swoim koncie ma jedenaście u- udowodnionych zabójstw. Swoją zbrodniczą karierę zaczął od zabicia kuchennym <laughs> nożem. O nie! Nóż kuchenny! Swojej matki. Odsiedział za to piętnaście lat, w tym cztery i pół roku w klinice psychiatrycznej. Aha, ale czemu akurat w klinice psychiatrycznej? Stwierdzono u niego... Nie jest tu napisane, że stwierdzono u niego jakieś choroby psychiczne. Kiedy wyszedł na wolność, urządził prawdziwą rzeź. <laughs> Ja nie... Ej, nie jest oddychane. Nie jest oddychane. Ja pierdolę. Po aresztowaniu sam przyznał się do trzystu zabójstw, ale tylko dwieście trzynaście z nich można było ocenić na bardziej lub mniej prawdopodobne. Do dziś nie wiadomo, ilu ludzi straciło przez niego życie. Lucas stał się popularny w amerykańskim społeczeństwie. Na motywach jego historii nakręcono trzy filmy. Ja chcę je widzieć! Ja chcę je widzieć!
Podczas procesu udowodniono mu jedenaście tentegeszenia i zabójstw, za co dostał karę śmierci. Ale później zmieniono ją na dożywotnie więzienie. Lucas zmarł za kratami w wieku sześćdziesięciu czterech lat na zawał serca. Lucas po raz pierwszy narysował Trollface'a na ścianie piwnicy, w której dokonał tentegeszenia na dziewczynce.
Że co kurwa?
Ja nie mam pytań. Ja, ja nie mam pytań. Później ozdobił nim swoją celę. Aha. I to ma być straszne? Śmieszna morda, która ma być straszna? Co? W jaki sposób Wine odnalazł rysunek, tego nie wiemy. Jedna wersja mówi, że stało się to podczas wycieczki do miejsca pracy jego ojca, funkcjonariusza jednego z wydziałów policji w Teksasie. Wow, to Teksas był taki obeznany w memy? Nie wiedziałem. Według drugiej Wine zobaczył Trollface'a na zamkniętych forach internetowych dla zboczeńców. Na którym opisywana była postać Henry'ego. Tak czy inaczej, ta wykrzywiona w szydercy uśmie... Tak czy inaczej, ta wykrzywiona w szyderczym uśmiechu twarz jest ponurym towarzyszem współczesnej internetowej społeczności. A jak kurwa? Ludzie robią z tego memy, jak to coś robi jakieś popierdolone incydenty i kurwa wszystko się rozpierdala. Nawet na tym napisałem skejone kurwa trollpastę. Kurwa, jak to pasuje jeszcze. Ja pierdolę. Dzięki Bogu, że to jest koniec, bo ja chyba bym nie wyrobił. O mój Boże. O mój Boże. Jak więc mówiłem, zaczynamy czytać komentarze pod pastą Clockwork. Let's fucking did it!
Uwaga! Wszystkich pasażerów tego kanału proszę niezwłocznie o zapięcie pasów. Karuzela śmiechu została włączona. Powtarzam, karuzela śmiechu została włączona.
Pierwszy komentarz zaczniemy od moich wypocin pod tą pastą. Father-rikuru. Wykonanie jeden na dziesięć. Oryginalność dwa na dziesięć. Straszność. Brak. Zero jakiegokolwiek napięcia czy grozy. Fabuła. Obrzydliwie chujowa. Brat został napisany tylko po to, by zwiększyć patologię w tej pojebanej rodzinie. Bo przecież bez kazirodztwa ta pasta by była chujowa, co nie? To samo ojciec. To, jak pasta odnosi się do tematu, jakim jest tentegeszenie, jest kurwa okropne i nie na miejscu. To samo nauczyciel reaguje jak totalny przygłup, by sztucznie na siłę nakreślić fakt, że każdy chce dla głównej bohaterki jak najgorzej. Już nie wspominając o tym, że ta pasta, a raczej fanfic, zżyna też od głupiego tworu, czyli Jeffa de skurwysyna. Bohaterka nie zgłosi tego do psychologa szkolnego lub dyrektora, tylko powie jakimś debilom, a potem się dziwi, że jeszcze bardziej ją gnębią w szkole. Albo ten motyw z rysunkami. Czy ona robiła komuś na źle, że rysowała takie, a nie inne rzeczy? Nikt by nie robił z tego inby, że postać rysuje sobie gore rysunki. Inni też tak robią i nikomu to krzywdy nie robi. Jakość mówi sama za siebie. Jest to zwykły fanfic napisany, by tylko zaspokoić pragnienia niewyżytej faneczki zjeba. Ocena pasty... Pierdolone zero. I nie ma co się dziwić tak naprawdę. Wszystko, co opisałem tutaj, w tym komentarzu, jest prawdą. <laughs> Lecimy dalej. Pyszna rybka pisze. Jak to czytałem, to se odpaliłem TikToka na telefonie, bo się nudziłem szybko. Creepypasta jest nudna i dość słabo napisana. Nugget Tysala. Jedyna creepypasta, którą na razie przeczytałam, zmienia styl tekstu, kiedy postacie mówią. A teraz czas na trochę ostrzejszy kaliber. M sto czterdzieści jeden tysięcy dwadzieścia trzy. Ludzie, co obczaili pastę, dopiero teraz strasznie to hejtują, tak zauważyłam. Odpisał jeden z administratorów creepypasta wiki kropka p l, Jelly Snob. Ale to nawet creepypasta nie jest. To tylko napalony fanfic z antybohaterką. Na to M odpisała
X D D D D.
Zgaduję, że to faneczka tej gównopasty. Do konwersacji dołączyła Wiktoria Walukiewicz, pisząc:
Może zamiast to hejtować, spróbujcie coś takiego napisać. Zobaczymy, co poczujecie, gdy ktoś wasze prace będzie hejtować. A hejt jest często odpowiadany hejtem. Płaku płak.
Nagle do konwersacji dołączył Śląski Smok, pisząc: Wiktoria, bra, twój profil mówi za siebie. Moje ulubione pasty. Tici Tobi, Jeff the Killer, Bezoki Jack, Eyeless Jack. <laughs> Wyjaśnione, kurwa.
Jelly Snob. I to jak? Pyszna rybka. X D D D D. Drzewna skurwysyna? Just a cute noscar. Pisze. Jakby ludzie od dosyć dawna mówią, że ta creepypasta to ściek. Oczywiście mówię o Clockwork. Powiem wam, że dość śmieszna konwersacja nam się tutaj zrobiła, jak widać. <laughs> Dalej. Melanie dwa trzy. Pasta totalnie do dupy, jeden na dziesięć. Moim zdaniem właśnie Clockwork to idiotka, która chodzi sobie po miastach, bawiąc się w nożownika i mówiąc wszystkim: twój czas minął. Powiem wam jeszcze, że niektóre komentarze już wcześniej widziałem i na niektóre odpisywałem, no bo wypadałoby. <laughs> Więc no... Ale większość z tych komentarzy, które pokazuję, praktycznie nie widziałem, no ale ten akurat też jakby... No czemu nie? Wstawiłem, ponieważ warty jest też uwagi. Zaraz się przekonacie. Sakura Opiankowa.
Ale ty jak obrażasz creepypastę, to nie hejtuj jednocześnie osoby, która ją tylko opublikowała u siebie.
I tu na scenę wkraczam ja, Father Rikuru. Nigdzie nie obraziła autorkę, lol. Tylko użytkownik napisał wprost, że ta pasta to ściek, który nim jest. I tu cała konwersacja się zakończyła. Jakby osoba, która to napisała, dostała ogromnego raka dupy. Użytkownik fandomu. Bardzo ciekawa pasta. Momentami było mi niedobrze, do tego jem teraz, ale uważam to za zaletę. Uśmiechnięta buźka. Na co Jelly Snob odpisał: ja cię toleruję, ale nie wiem, czy możemy się przyjaźnić. <laughs> Teraz przejdziemy do komentarza samego Jelly Snoba. Jelly Snob. Tyci tobi po wylewie. Szkielet opowiadania łamie się pod własnym ciężarem. Ortografia paście nie pomaga. Wszystko ciągnie się jak flaki z olejem. Pół punkta na dziesięć. Nadal lepsze od paru past, ale ogółem nie polecam. Na to odpisała Sakura.
Eee, bez hejtu! Ta osoba tylko opublikowała tą pastę. Nic więcej!
W odpowiedzi napisał mister Dracon, który napisał Sakura i link do jakiegoś filmu, którego nie mogę odtworzyć, ponieważ konto zostało usunięte. Hmm, co to mogło być? Nie wiem, choć się domyślam, że coś cringe'owego. Ludzki człek. Kolejne na podstawie Jeffa. W sumie jak każda, tylko niektóre jak Pudzianator to doskonałość. <laughs> Okej, to mnie rozbawiło trochę. Użytkownik fandomu.
Może powinnam przestać to czytać? Jest niedobrze i boli mnie głowa od tej creepypasty.
Jelly Snob. Włącz se w tłumaczu, to jedna droga, żeby po tej paście nie dostać raka.
Oj tak, pasty przemielone w tłumaczu kocham. Na to zdziwka, fajny nick poza tym, odpisała. Nobie! Ja jakoś ją przeczytałam i na razie nie siedzę w szpitalu. Choć w psychiatryku może za dwadzieścia lat. Zgaduję, że te anony to są jakieś faneczki z mokrymi fantazjami, także no. E. Użytkownik fandomu. Super, szczególnie ten fragment, w którym zabija swojego brata. Ale chce mi się po tym wymiotować i bleee. Na to odpowiedział drugi anon. Mi to się podoba. I to jak? Jebani kurwa sadyści i pierdo... Użytkownik fandomu. Czy to w ogóle można nazwać creepypastą? Czy ktoś to w ogóle kurwa tetował?
Widać, że nikt tego nie tetował.
Już pominąwszy jakość. No słabe to jest strasznie. Ale dzieciakom chcącym pisać kawaii opka o Slendermanie adoptującym Jeffa się podoba. I pewnie zaspokaja jakieś tam potrzeby ich emocjonalne. Ale pod względem formy to tylko opowiadanko stanowiące bezkształtny zlepek klisz mający wzbudzić współczucie wobec okrutnej postaci. Nie ma tam nic strasznego, ani nawet niepokojącego. No poza bezmyślną brutalnością. Z całością oczywiście mogę się zgodzić jak pan Diablo dwadzieścia cztery. Dokładnie tak. Towarzysz? Shurien pisze. Creepypasta ta nie jest jakoś za specjalnie straszna, dodawanie nadludzkich umiejętności bohaterce też nie jest zbyt przemyślane. Takie dwa na dziesięć. Może nawet mniej. Użytkownik fandomu. To zły człowieku! A! I to na tyle, jeżeli chodzi o komentarze. Jest ich oczywiście więcej, ale no powiem wam, że wziąłem tylko te, które według mnie są dobre i śmieszne. Co do ty-, tamtych pas, których czytałem. Awaria, jak wiadomo, straszne to nie jest, jakaś tam awaria, jakiś tam typo, coś się dzieje, koniec. A z Trollface'em po prostu, no, to jest po prostu trollpasta, jak sama nazwa mówi, troll. <laughs> He. Więc no, odcinek, który chciałem zrealizować, wyszedł i myślę, że się spodoba. Jeżeli chodzi o czytanie past oraz komentarzy jednocześnie. Jeżeli film Ci się spodobał, to możesz zostawić łapkę w górę lub łapkę w dół, jeżeli Ci się nie spodobał. Lub zostawić jakiś komentarz co do dzisiejszego odcinka. Ja się z wami żegnam, idę w kimę. <laughs> Dobranoc.